Ratujcie się! Dla mnie już za późno!
To właśnie chodniki, nie marudź.
Pamiętajcie o mnie i proszę nie wyrzucajcie mnie ze swoich serc!
A ten tam co znów wyprawia?
Przed oczami przeleciało mi całe życie i to było nudne! <laughs> Ha? Właśnie uratował mi pan życie!
Nie uratowałem ci życia, po prostu cię nie rozjechałem. A teraz wynocha!
Nigdy w życiu nie odstąpię pana na krok, póki ja nie uratuję panu życia.
Złaź mi z auta!
Ja nigdy w życiu pana nie opuszczę!
Przestań mnie denerwować! Muszę oszczędzać mój głos na występ!
Wow. O, kochany wszechświecie, dziękuję ci bardzo za dar od pana Robinsona. Przysięgam na życie, że spłacę ten cenny dług.
Co powiedział?
Nie wiem, czyja teraz kolej?
A, moja. Myślę o czymś na literę.